Cześć wszystkim. E, więc pytanie będzie, czemu jesteś tutaj? Co ty kurde tutaj robisz? Odpowiedź jest to, że ja sam nie wiem. Po prostu miałem ochotę na, na nagranie filmiku, więc myślałem, myślałem, myślałem i myślałem. I czemu? Czemu nie mogę nagrać kolejnego filmiku? Więc co zrobiłem? Po prostu wziąłem błyskawicznie prysznic, bo zawsze trzeba. Wróciłem do pokoju i zacząłem nagrywać. To wszystko tak, tak łatwo. E, więc ten filmik nie będzie, e, nie będzie planowany wcale. E, oprócz tego to jeszcze raz przepraszam za jakość e, no, kamerki. Wiem, że jakość jest naprawdę do dupy, tandetna. Ale nie mam ochoty używać e, telefonu, więc nic, po prostu nic. A więc um, mówiąc właśnie o temacie tego filmiku, jeżeli w ogóle jest, będę mówił o osiągnięciu e, poziomu C jeden, jeszcze tam nie jestem, ale myślałem, pamiętam jak e, w ostatnim lub w przedostatnim filmiku mówiłem, że chciałbym osiągnąć poziom B, B dwa, ale czemu B dwa? Jeżeli jest tam, e, właśnie tam jest to też B C jeden. Więc po prostu, nie wiem, ogólnie miałem taki moment, w którym e, uczyłem się bardzo intensywnie rosyjskiego. Nie miałem dużo czasu na uczenie się polskiego i więc powiedzmy, że <clears throat> w mojej głowie polski był tam, ale był raczej zardzewiały i nie myślałem tak dużo o, o ćwiczeniu e, waszego języka, mówię waszego, bo uważam, że większość was będzie z Polski, ale jeżeli jest ktoś e, też kto się uczy polskiego, to zapraszam. Nie wiem, czy, czy dodaję, czy dodane napisy. Mam nadzieję, że dodane też um, angiel-, po, po angielsku. Nie mam pojęcia. Ogólnie nawet nie wiem, co, jeżeli jutro będę żywy, więc kto wie. Um, oprócz tego, tak, e, powiedzmy, że za-, zacząłem używać innej metody, e, kiedy chodzi o naukę języka polskiego i ogólnie naukę języków, bo nie ma, nie ma takiej metody, która, mm, która działa tylko z pewnymi językami. E, więc taka metoda składa się z tego, że ogólnie, e, używam takich, e, tak, tak zwanych frequency list. E, można je ogólnie, e, znaleźć po angielsku, są też po polsku, ale nie są tak dobrze zrobione, więc wolę ich używać po angielsku. Więc jest taka strona, jeżeli pamię-, jeżeli zapamiętam, to ogólnie napiszę, jak się nazywa ta strona. Więc e, w mojej głowie jest taka, jest taka rzecz, że nie umiem e, skupiać się na, na wielu rzeczach e, właśnie na, e, jednocześnie. Więc co, co zrobiłem? E, wiecie, w każdym języku e, są Pewnie typ, no, są pewnie typy właśnie słów. E, na przykład są rzeczowniki, czasowniki, przymiotniki i tak dalej. E, co zrobiłem po prostu jest to, że e, skupiłem się e, na, na przykład na przymiotnikach i zacząłem się uczyć e, najbardziej, najbardziej używanych e, przymiotników, przynajmniej e, pięć, w pięćset najbardziej używanych słów e, i skończyłem ich, e, ich się uczyć. No, potem po prostu zacząłem się uczyć e, czasowników i jeszcze się uczę. E, jak to działa? Po prostu. E, jest taka strona, o której już e, wcześniej mówiłem. E, ogólnie mm, możesz e, natykać się na, na czasowniki na przykład. Bardzo, bardzo pro, prosty przykład będzie to do. E, robić, zrobić. E, jest taka inna strona, która się nazywa dziki kropka p l. To ogólnie taki słownik um, angielsko-polski i polsko-angielski. E, jeżeli tu, tam e, wpiszecie cokolwiek, czasowniki, e, przymiotniki i tak dalej, e, po prostu możecie znaleźć e, właśnie e, zdania e, z angielskiego na polski i na odwrót. Co zrobiłem? Wiecie, ja mam wielką miłość wo- wobec Anki, więc chociaż bardzo fajna, e, bardzo fajna waga e, na temat Anki, bo jest, jest mnóstwo ludzi, e, którzy, którzy myśli o tym, myśli, że Anki to jest e, taka podstawa. Wszyscy powinni, e, powinni używać Anki i Anki to jest właśnie podstawa nauki języków. Ale tak nie jest, wcale nie jest tak, moim zdaniem przynajmniej. Uważam, że Anki to coś e, dodatkowego. To znaczy, nie trzeba koniecznie się uczyć też e, przez podręczniki, ale uważam, że Anki nie może być coś, e, nie może być czymś, e, e, czego używasz, e, żeby się uczyć, tylko żeby powta- e, żeby, mm, kurde, e, żeby powtarzać. To znaczy, że przed tym jak e, uczycie się nowego słowa, nowego e, zdania tam na Anki, musicie mniej więcej wiedzieć, jak, e, jak struktura te, e, tego zdania działa. Czemu tak jest, czemu tak nie jest. Więc co robię jest ogólnie <clears throat> piszę właśnie te zdania e, w dokumencie i powiedzmy, że tego ich się nie uczę, ale e, nieświadomie tego tak na, to tak naprawdę robię, bo nieświadomie czytam, co tam jest napisane i mój mózg już działa, już pracuje. E, I więc ogólnie, kiedy potem em, będę powtarzał słowa na Anki wiele razy, to ogólnie będzie, nie będzie e, uczenie się nowych słów, nowych zdań. To będzie powtarzanie e, tych zdań.
I myślę, że to jest bardzo ważna uwaga, e, o której dużo ludzi nie myśli. E, jeszcze nie, oczywiście nie skończyłem e, się uczyć właśnie e, wszystkich słów e, tego frequency list. Nie wiem, czy jest to takie odpowiednie, odpowiednie słowo e, w języku polskim, więc e, nawet nie, nawet nie spróbuję e, ich stworzyć. E, ogólnie jestem jeszcze w trakcie właśnie nauki polskiego. Nie, jestem perfekcjonistą, ale nie możesz być doskonały. Doskonałości nie ma. E, więc tak, z tego się składa moja metoda i mam nadzieję, że to Wam pomoże i tak, zobaczymy się w następnym filmiku.